Nie jest to żadne ograniczenie, bo często bardzo przyszedł ten argument, że jest to ograniczenie demografii.
PiS chwali kolejne rozdanie dofinansowań z programu Maluch Plus realizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej.
Zainteresowanie jakimiś tematami, ruszają organizacje pozarządowe, to, to
W Gnieźnie i trzech gminach powiatu z tego tytułu wkrótce przybędą nowe miejsca żłobkowe.
Bardzo delikatna sfera i to musimy tak naprawdę bazować na rzeczach sprawdzonych.
Do Wielkopolski w ramach tego programu trafi bardzo duża kwota, pięćset dwadzieścia cztery miliony złotych, natomiast do Gniezna dwanaście i pół miliona złotych. To pozwoli na stworzenie stu miejsc w żłobkach, pięćdziesiąt na Winiarach, pięćdziesiąt przy ulicy Pocztowej, nie tylko na ich utworzenie, ale na, na utrzymanie, więc znacznie to polepszy dostępność właśnie tego typu placówek, żłobków. Potrzeby rodzin gnieźnian są w tym zakresie bardzo duże, więc jest to, jest to znaczące wsparcie dla samorządu miasta Gniezna. Mam nadzieję, że pan prezydent Tomasz Budasz jest zadowolony z tej pomocy rządowej. Pomoc rządową otrzymają również trzy gminy naszego powiatu: gmina Kiszkowo milion siedemset, gmina Gniezno dwa miliony sto tysięcy i gmina Łubowo dwa miliony trzysta tysięcy. Także widzimy, że te środki rządowe bardzo mocno pomagają samorządom w realizacji ich zadań własnych. Na opieka nad dziećmi do lat trzech jest zadaniem własnym gminy, więc tutaj ta pomoc myślę, że bardzo się przyda i myślę, że rodzice przede wszystkim będą już wkrótce mogli korzystać z tych miejsc utworzonych dzięki programowi realizowanemu przez rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Zastanawia tylko jedno, dlaczego po ponad trzydziestu latach transformacji w Polsce wciąż problem występuje.
Jest to wynik wieloletnich zaniedbań, tak? No to, to nie jest tak, że w ostatnim czasie się te potrzeby pojawiły. Tych, tych miejsc zawsze było za mało. Ja pamiętam, jak ja miałem małe dzieci, mieszkaliśmy wtedy w Poznaniu, no był bardzo duży problem z znalezieniem miejsca w żłobku. Tak naprawdę nie udało nam się wtedy, a był to Poznań, nie udało nam się wtedy znaleźć tego miejsca i tych potrzeb zawsze było, zawsze było więcej niż możliwości realizacji. Także teraz nadrabiamy te zaległości, no i dlatego rząd właśnie wspiera samorządy, żeby jak najszybciej wszyscy rodzice, którzy będą mieli taką potrzebę, żeby mogli, mogli dziecko właśnie do żłobka zapisać, żeby tam znalazło właściwą opiekę.
W Polsce w ciągu najbliższego półtora roku ma przybyć około osiemdziesiąt osiem tysięcy nowych miejsc opieki żłobkowej.
Więc ta dostępność.